Witajcie, za mną trzecia runda drużynowych Mistrzostw Polski. Zgodnie z życzeniem przybliżam wyniki poprzednich partii, raczej meczów. W pierwszym meczu mój klub Polonia Wrocław, czy dokładniej Votum S A Polonia Wrocław wygrała starcie z drużyną z Krakowa cztery do dwóch. W drugim starciu wygraliśmy trzy i pół do dwóch i pół wczoraj po dużych emocjach z drużyną Gwiazdy Bydgoszcz, a dzisiaj mierzyliśmy się z drużyną z Gliwic. Akademia Szachowa Gliwice to rywal, którego regularnie pokonujemy, mimo że wielokrotnie ta drużyna była bardzo silna, to myślę, że chyba sto procent spotkań, w których Polonia Wrocław rywalizowała z Akademią Szachową Gliwice, zakończyło się zwycięstwami mojej drużyny, więc tutaj można powiedzieć, że do tego czasu prawo serii mocno nam pomagało. Na ten moment mecz jeszcze wcale nie jest rozstrzygnięty, może się dużo wydarzyć. Ja mam nadzieję, że przeciągniemy szalę na naszą korzyść. A co było w mojej partii? Moim rywalem był litewski arcymistrz Tomas Laurušas. Grałem z tym zawodnikiem również w ubiegłym roku, również na trzeciej szachownicy. Wówczas grałem jednak czarnym kolorem i udało mi się wygrać. Dzisiaj zasiadłem do partii białymi, no i zobaczmy, co poszło. W tym pojedynku zacząłem od posunięcia E dwa, E cztery. Przeciwnik odpowiedział ruchem E siedem na E pięć. Tego się spodziewałem. Przeciwnik ma w repertuarze również C sześć oraz C pięć, natomiast zwróciłem uwagę, że w pojedynkach z wyżej notowanymi zawodnikami zdecydowanie najczęściej wybiera E pięć, więc moje przygotowania może nie ograniczyły się tylko do E cztery, E pięć, natomiast był to zdecydowanie debiut, któremu poświęciłem najwięcej czasu. Miałem jakieś koncepcje, pomysły, no i właściwie to się ucieszyłem, że zostało zagrane E pięć, poskoczek F trzy, skoczek F sześć, obrona rosyjska, czyli debiut właśnie, który przeciwnik w ostatnich latach z zawodnikami poziomu dwa sześćset i wyżej najchętniej wybierał. Ja D cztery, no oczywiście głównym ruchem jest bicie pionka, ale zgodnie ze swoją jakby życiową dewizą staram się szukać czegoś takiego mniej grywanego, chociaż akurat D cztery ostatnio jest popularnym posunięciem. Tu czarne mają dwa posunięcia, można bić na D cztery, można bić na E cztery. W poprzednim pojedynku, który był w bazie, przeciwnik bił na D cztery i po E pięć tak, bicie D pięć, bicie, skoczek bije. Grał taką partię z grającym zresztą w tej lidze Vanem Nguyenem z Czech i tam białe również stały troszkę lepiej. Tu się wydaje, że pozycja jest mniej więcej równa, ale skoczek na D sześć stoi niezbyt dobrze, białe są troszkę lepiej rozwinięte i mogą tutaj stawiać problemy. Więc nie zdziwiłem się, że przeciwnik tego nie powtórzył, że pobił skoczkiem na E cztery, ja zagrałem goniec D trzy.
D pięć, bicie, skoczek D siedem. No i właśnie to jest pozycja, która była wielokrotnie grana i ja zagrałem tutaj skoczek C trzy. Ten ruch już nie jest jakiś super popularny, choć ostatnio modny, wiele partii na całkiem wysokim poziomie tutaj było grywanych. I tu się ucieszyłem, bo przeciwnik już troszkę myślał, co było dobrym prognostykiem, bo w moich przygotowaniach wydawało mi się, że to jest linia, w której no, trzeba grać bardzo dokładnie, trzeba wszystko znać ruch na ruch, bo inaczej można wpaść, wpaść w tarapaty. Przeciwnik po namyśle pobił na C trzy, co jest jednym z głównych ruchów, tutaj kolejności mogą być różne. Pobił, pobił i właśnie w tej pozycji zagrał goniec E sześć. Tu jest wybór, dwa inne posunięcia, które są, to przede wszystkim goniec C pięć, to jest główne posunięcie, drugie to goniec E siedem, no i oba te ruchy można grać. Goniec C pięć jest chyba takim najbardziej pryncypialnym ruchem, ja też poświęciłem mu najwięcej czasu i można tutaj grać rozmaicie. Na ostatnim Pucharze Świata trzy partie aż zagrał turecki zawodnik Sanal Wahab z Wasylem Iwańczukiem, grając hetman H pięć, G sześć. E, oczywiście hetman H pięć po to, żeby nacisnąć na tego pionka i nie dać krótkiej roszady, G sześć, hetman H sześć, goniec F osiem, hetman F cztery. Nawet jedna partia z tych wspomnianych zakończyła się po goniec C pięć, hetman H sześć powtórzeniem ruchów. W innych Sanal próbował coś tam robić, ale czarne się trzymały. Natomiast tu zostało zagrane goniec E sześć i to już może nie było lekkim zaskoczeniem, bo nadal wiedziałem, że tak się można rozwijać, ale już się ucieszyłem. Tu troszkę nie pamiętałem, czy powinienem zacząć od goniec E trzy, bo jeżeli nie ma gońca na C pięć, no to ja mam możliwość postawienia tutaj gońca i kontrolowania tej przekątnej, ale z-, wydawało mi się, że roszada to był ruch, który patrzyłem i teraz właśnie, i teraz właśnie wydaje się, że jest całkiem ciekawie. Przeciwnik zagrał goniec C pięć, tego ruchu jeszcze jakoś się tam spodziewałem. Wydaje mi się, że można zagrać hetman D siedem też w tej pozycji i to ma jakiś sens, bo przygotowujemy roszadę, przygotowujemy ewentualnie goniec F pięć, natomiast jaka tutaj jest teoria, no to, to prawdę mówiąc nie wiem, może ja gram goniec G pięć w tym momencie, żeby tej roszady nie dać. Ciężko mi powiedzieć. No, przeciwnik zagrał goniec C pięć, ja zagrałem stosunkowo szybko wieża B jeden i tu się bardzo ucieszyłem, bo przeciwnik zaczął myśleć. Z... To nie była główna pozycja, którą analizowałem w przygotowaniach. Wiem, że troszkę ją patrzyłem przez krótki moment i no dość kluczowe jest to, co się dzieje po hetman D siedem, bo białe zaatakowały tutaj pionka i ten pionek niby wisi, no ale właśnie trochę wisi na zasadzie niby, bo po tym, po tym goniec B sześć nie jest jasne, czy ja tą wieżą wrócę. Nie jest łatwo ją wygrać, no ale trzeba umiejętnie ocenić tą pozycję i to wcale nie jest proste, więc musiałbym się zastanowić, czy po hetman D siedem zbiłbym tego pionka.
Bo, bo to nie jest oczywiste. Natomiast no tutaj czarne mają też ten problem, że każdorazowo jak robią roszadę, muszą się z tym liczyć, że ja gram hetmanem na H pięć i to jest, myślę, bardzo ryzykowne. Teraz hetman G sześć, hetman H sześć, no i tu trzeba uważać, żeby, żeby nie dostać jakiegoś mata czy czegoś. No w tym konkretnym przypadku, no to widzimy na samym końcu wariantu, że, że po prostu ten pionek pada, więc tutaj właściwie w ten sposób grać nie można. Stąd właśnie jest ta chęć, żeby tego pionka w jakiś sposób obronić przed zrobieniem roszady i może to hetman D siedem było, było lepsze. Przeciwnik zagrał wieża B osiem i ten ruch już mi się wydaje bardzo podejrzany, bo co prawda pionek jest obroniony, ale po pierwsze nie ma już możliwości zrobienia długiej roszady, to jest bardzo istotne. Po drugie ta wieża w wielu wariantach może być potem problemem. Zaraz zresztą zobaczymy, jak to poszło. Ja zagrałem hetman H pięć, naśladując troszkę ideę Iwańczuka z tych, znaczy przepraszam, Sanala Wahaba z tych partii z Iwańczukiem. Nie ma teraz możliwości roszady, bo na H siedem byłby mat. Natomiast mój plan był taki, że jeżeli G sześć, to analogicznie do tych partii Sanal Iwańczuk gram hetman H sześć, goniec na F osiem, ale teraz mam ruch hetman E trzy i atakuję pionka. Niewinnie to wygląda, ale może być brzemienne w skutkach, bo na C pięć bądź B sześć, powiedzmy B sześć daje szacha i na zasłonę mam bardzo silny wtrącony ruch E sześć i na bicie po prostu bije hetmanem, to jest chyba wygrana pozycja. Więc ym, przez to, że ten szach tutaj jest, nie można ani B sześć, ani C pięć, a na ruch A sześć być może nawet mogę wskoczyć hetmanem, grozi bicie pionka, a na obronę mogę goniec A sześć prawdopodobnie i właśnie ta wieża też tutaj na końcu jest niebroniona po biciu gońca, po prostu wieża spada. Także wydaje mi się, że po hetman H pięć G sześć jest po prostu słabym ruchem, bo jeżeli tutaj goniec F osiem nie działa, no to to jest po prostu osłabienie bardzo silne czarnych pól przy królu. Przeciwnik zagrał hetman D siedem, co wyglądało logicznie. I teraz miałem wybór. Teraz miałem wybór, bo taki najbardziej logiczny ruch to jest chyba król H jeden, żeby potem próbować F cztery, F pięć, ale prawdę mówiąc nie byłem do końca przekonany, co tutaj się dzieje. Na przykład czarne zagrają C sześć, powiedzmy, że taki ruch, i jeżeli ja zagram F cztery, to właśnie wtedy, kiedy goniec już strzela w tego pionka, można zagrać G sześć. I nie byłem pewien, na ile tutaj ja coś tak naprawdę mogę zrobić, bo ta pozycja jest dość zdradliwa. Jeżeli ja nie zdołam zaatakować króla, to przy tych pionkach mogę stanąć bardzo źle w jakichś tam uproszczonych pozycjach. Także nie mogę robić jakichś tam dowolnych ruchów. I właśnie nie byłem pewien, jak kontynuować, bo z jednej strony czarne nie chcą zrobić roszady, ale z drugiej strony czasami nawet mogą zagrać coś w stylu C sześć i króla na C siedem przestawić i ten król też będzie się tam dobrze czuł. I zagrałem tu ruch bardzo kontrowersyjny, bo goniec E trzy.
Mi się on w sumie podobał. O co chodzi? No chodzi o to, że chcę wymienić gońce. Jeżeli gońców nie będzie na szachownicy, no to mm, czarne pola robią się dość słabe i to daje mi jakieś nowe opcje, natomiast no właściwie tutaj nawet bardziej chodzi o co innego, mianowicie o to, że po biciu biciu, co prawda mam zrujnowaną strukturę pionową, no ciężko sobie wyobrazić gorsze ustawienie pionków, ale bardzo istotne jest to, że wieża zaczyna grać i naciskać na pionka F siedem. I ta pozycja wydawała mi się bardzo obiecująca. Co właściwie tutaj czarne powinny zagrać, nie jest dla mnie jasne. Być może H sześć, żeby przygotować roszadę. Natomiast na H sześć ja już chciałem grać wieżą na B cztery, żeby ta wieża ewentualnie podłączyła się do gry. Cały czas nie można C pięć po goniec B pięć i tutaj wygrywam. Nie, może można zagrać ruch A pięć, ale na to chciałem już wskakiwać tutaj wieżą i trochę straszyć. Nie wiem, czy czymś konkretnym, ale no wydawało mi się, że tutaj jeżeli uda mi się potem wymienić tego gońca w jakiś sposób, nie wiadomo jeszcze jaki, to może coś być. Może to jest ułuda, może tu nic nie ma, może czarne grają jakiś ruch tego typu i nic się nie dzieje, ale wydawało mi się, że tu jakiś nacisk mam, bo i C cztery, i E cztery, różne tego typu ruchy, żeby otworzyć pozycję są, może być jakaś chaotyczna gra. No w każdym razie to H sześć wyglądało ciekawie. Warto jeszcze powiedzieć, że po wieża B cztery krótka roszada, wydaje mi się, że może już wygrywać ruch wieża F sześć. Na to liczyłem w trakcie partii i teraz jeżeli bicie, no to po prostu hetman na H sześć grozi mat w jednym ruchu, na goniec na G cztery jest prawdopodobnie wieża G cztery, no wieża H cztery też wygrywa. Tutaj jest po prostu mat. I przed tym matem chyba nie ma obrony, bo za dużo rzeczy grozi. Więc wieża F sześć prawdopodobnie wygrywa, no ale właśnie być może roszady nie trzeba robić i może ta pozycja jest... No może po A pięć ja nawet gram coś w stylu... Tak, no tak, właśnie tak. I nie, nie roszadę czarne, nie powinny tej roszady robić i może jakoś tam są w stanie przetrwać tutaj napór białych. Natomiast przeciwnik zagrał hetman E siedem, ruch, którego się spodziewałem, ale jest to ruch bardzo podejrzany. I teraz widzimy właśnie, dlaczego ten ruch wieża B osiem, który został zagrany dużo wcześniej, jest podejrzany. Wieża jest niebroniona. Co to oznacza? Gram goniec B pięć i nie ma teraz ruchu C sześć, bo po prostu bije, nie można odbić, bo wieża spada. Także mam taki szach i teraz po tym szachu przeciwnik ma problem. Ruch goniec D siedem po prostu wydawało mi się, że przegrywa. Czy on przegrywa w istocie? Chwila, czy ja mogę wieża D... Nie, wieża D siedem chyba nie wygrywa, bo tak, tak, tak i król E siedem. I to chyba nie wygrywa, natomiast wydawało mi się, że tutaj jest źle dla przeciwnika. Może po prostu tak, tak i, i teraz coś naciskam. Na pionka F. Ale to może nie jest aż takie straszne, jak mi się wydawało. Tu myślałem, że to jest, prawdę mówiąc, wygrana. A E sześć, hetman E sześć.
Okej, nie jest to w takim razie jasne. Może przeciwnik mógł goniec D siedem zagrać i jeszcze nic strasznego się nie działo. Ja przy partii spodziewałem się najbardziej ruchu król F osiem i na to już nie pamiętam, czy chciałem grać wieża B cztery, żeby tu wieżę przerzucić, czy najpierw goniec D trzy, bo można też goniec D trzy zagrać i to jest całkiem niegłupi ruch. Pogorszyłem pozycję króla, tego ruchu nie ma, bo po prostu bije i druga wieża jest niebroniona, nie można odbić, to jest związane. I chcę potem przygotować sobie przerzut wieży na F cztery w ten sposób bądź w ten sposób. I tu też jest nieprzyjemnie, tu mi się wydawało, że cisnę. Natomiast przeciwnik zagrał król D osiem i to jest bardzo ryzykowny ruch. Idea jest prosta, przeciwnik chce król na C osiem, obronić wieżę, potem zagrać C sześć i stoi dobrze. No tylko, że ja mam jeszcze troszkę czasu, no i ten czas wykorzystałem. Zagrałem od razu C cztery, żeby otworzyć pozycję. No i tu mi troszkę się poszczęściło, bo po D C cztery na początku nie widziałem kluczowego wariantu, wydawało mi się, że po prostu coś się powinno znaleźć, no i jak przeciwnik myślał, to znalazłem, co powinno się było znaleźć, mianowicie wieża D jeden szach, król idzie na C osiem i teraz jest bardzo fajny ruch wykorzystujący złą pozycję króla. Goniec D siedem szach, bardzo fajne, eleganckie zagranie. No, oczywiście hetmanem bez sensu, goniec bije D siedem i teraz wieża bije F siedem. No i się okazuje, że nie ma w jaki sposób się tutaj wyswobodzić. Na goniec E osiem mam wtrąconego szacha i potem kasuję hetmana, a inne ruchy no tutaj oczywiście nic nie dają, ta pozycja jest kompletnie wygrana dla, dla białych. Na to jeszcze warto zauważyć, że nie bije tą wieżą, żeby nie stracić hetmana, tylko bije wieżą z jedynki i no i tego typu pozycja tutaj musi być wygrana, wieże nie są aktywne. Mogę bić pionka, mogę nie bić, prawdopodobnie nie ma to większego znaczenia i zaraz tym pionkiem przechodzę dalej. Prawdopodobnie nawet od razu gram tak, tak, tak. Stawiam tego pionka, nie można go zbić z uwagi na bi-, tutaj stawiam hetmana na F siedem i wszystko potem wygrywam krok po kroku, więc to musi być wygrane. Po C cztery przeciwnik nie pobił, właśnie z uwagi na wieża D jeden, goniec D siedem, zagrał C sześć, co jest no, niezbyt przyjemne. No i tutaj już zdawałem sobie sprawę, że ta pozycja powinna być bliska wygranej, no ale nie byłem jeszcze pewien, jak to zrobić. Na początku chciałem zagrać tak, tak i C cztery, no a potem się tak troszkę nie byłem przekonany, czy w tym momencie tutaj znajdę jakiś, um, jakieś uderzenie. Więc zmieniłem zdanie i pobiłem od razu goniec C sześć, znowu wykorzystując fakt tego, że ta wieża jest niebroniona. Przeciwnik, no jedyny sensowny ruch to bicie pionka, żeby odbić materiał. I teraz no wydaje się, że mam mnóstwo kuszących opcji. Ja zagrałem taki ruch troszkę dziwaczny, ale wydaje mi się, że silny, mianowicie goniec D pięć. O co chodzi? Chodzi o to, że ja chcę za wszelką cenę wymienić tego gońca, który broni pionka F siedem. Jak wymienię gońca, zdobędę pionka z F siedem, no to po prostu wygram partię, albo wjadę na siódemkę wieżą.
Goniec D pięć natomiast wydawało mi się, że przegrywa, bo gram po prostu wieża D jeden, związanie gońca. Tego gońca nie ma jak sensownie obronić, bo ja zawsze mam ruch E cztery na hetman C pięć, który nie daje ruchu E cztery. No mam na przykład hetman F siedem i za chwilkę gońca wygrywam. Tutaj jest oczywiście związanie. Więc po wieża D jeden, no jedyny sensowny ruch to jakoś tak, no ale wtedy gram tak i tutaj jest właśnie nacisk na tego pionka, co jest dość istotne. I jeszcze widziałem taki śmieszny wariant, który być może jest istotny, mianowicie mm, powiedzmy tutaj G sześć, ja daję szacha, tak, ja gram tak, wieża D osiem, hetman C cztery, król na B osiem i gdybym musiał pobić, pobić, to jeszcze nie byłoby takie jasne, bo nagle figury czarnych stają się aktywne, a tu jest bardzo fajny wtrącony ruch wieża bije F siedem i na hetman F siedem wieża D osiem, wieża D osiem, hetman bije F siedem i wygrywam hetmana, więc to powinno być bardzo silne. Także po goniec D pięć prawdopodobnie goniec D pięć przegrywa. Ja spodziewałem się jakiegoś ruchu typu wieża F osiem, na co już nie pamiętam nawet jak chciałem grać. Wydawało mi się, że pozycja musi być wygrana, bo w najgorszym razie mogę w dobrym momencie zgarnąć tego, tego pionka. Może tak chciałem zagrać i potem zbić. No tutaj mam dużo opcji. Przeciwnik po goniec D pięć zagrał G sześć, ja hetman F trzy, broniąc tego gońca, troszkę grożąc biciem. Przeciwnik król C osiem. Ja spodziewałem się tutaj ruchu król na C siedem i na to chciałem zagrać goniec bije B siedem, hetman na C pięć, A cztery z groźbą wieża B pięć. Jeżeli A sześć to to bije po prostu i wydawało mi się, że to jest wygrana, a jeżeli goniec D siedem, żeby wziąć pod kontrolę pole B pięć, to wydawało mi się, że wygrywa tutaj goniec D pięć. I teraz grozi bicie na F siedem i właściwie powinno być bardzo dobrze. Tak to sobie policzyłem. Tu warto zauważyć, że jakieś bicia od razu na F siedem nie są takie jasne, bo wieża F osiem, hetman H siedem, hetman, no i tutaj zaraz mogę stracić materiał, czyli właściwie tutaj przegrywam w tej linii. Tak, tak i wieża bije B siedem, więc trzeba być jeszcze ostrożnym. Natomiast przeciwnik zagrał król C osiem i nie chcąc oddawać pionka, no ale to nie pomaga. Tu już myślę, że jest więcej niż jedna droga. Ja zagrałem hetman E cztery, po prostu chcąc zbić pionka. No jeżeli bicie, no to bije hetmanem, wisi wieża bije F siedem, wisi bicie pionka, więc to nie ma sensu. Na ruch B pięć z kolei wygrywam bijąc. I teraz jeżeli hetman bije, to wieża F sześć i wieża wchodzi na C sześć. Tak chciałem zagrać i no i tutaj król jest w tarapatach, a jeżeli bicie pionkiem, no to po prostu mogę dać szacha. I teraz na to biję tego, no i jakoś tam sobie już po kolei wszystko z szachami spada z szachownicy. Także po hetman E cztery przeciwnik zagrał hetman C pięć, żeby tego pionka obronić. No a teraz policzyłem bicie, bicie i wieża wskakuje na siódemkę. Z wieżą na siódemce generalnie jest dość przyjemnie, nie trzeba wiele mózgu, żeby to wygrać. No ale jeszcze jakaś odrobina precyzji tutaj była wymagana. Przeciwnik zagrał ruch hetman D pięć. Ja spodziewałem się ruchu typu B pięć, żeby no, ten pionek już nie był, no bo ja zaatakowałem de facto tego pionka, więc bronimy pionka i na to ja chciałem zagrać po prostu wieżą na D jeden i chcę wskoczyć na D siedem, no i tu powinno być właściwie po partii. Także... A, jeszcze hetman C sześć liczyłem, to był ruch, którego się najbardziej spodziewałem i teraz na bicie, bicie na C sześć byłoby błędem, bo co prawda, znaczy błędem, być może ta pozycja nadal jest wygrana, no ale przeciwnik ma jakiś plan aktywizacji, więc tutaj muszę się prawdopodobnie wykazywać. Może to jest wygrana niezbyt trudna, bo tych pionków przeciwnik ma dużo słabych, ale no tego nie chciałem, bo, bo w takich pozycjach bardzo łatwo o jakiś nieprecyzyjny ruch i pomyłkę, więc na hetman C sześć chciałem zagrać hetman H cztery, nie wymieniając hetmanów, gdzieś grożąc tutaj, gdzieś grożąc biciem i na przykład na ruch B pięć, no to mogę wybierać. Ja sądziłem, że jak pobiję, wieża ucieka, no to ta pozycja powinna być jakoś tam łatwo wygrana. No ale przeciwnik na to nie poszedł, bo on zagrał hetman D pięć. No i tu miałem oczywiście wybór, bo mogłem zagrać hetman H cztery, które też było niezłe, ale policzyłem, że wygrywa dość łatwo bicie na D pięć, bicie na D pięć, wieża na B pięć, grożę biciem i biciem z szachem, więc B sześć, wieża D pięć, wieża B siedem. Swoją drogą warto zauważyć, bo ja przez moment myślałem, że wygrywam po ruchu wieża F osiem, że zdążę zagrać E sześć i potem szach, ale właśnie przeciwnik gra tutaj B sześć, E sześć, wieża B, E osiem, no i pewnie jest to wygrana, ale ja się bałem na przykład, że pobiję jakoś tak, przeciwnik zagra tak i na przykład jakieś tego typu historie, to zaraz się może okazać, że to jeszcze wcale nie jest wygrana, chociaż mam jakieś tam pionki więcej. Dlatego policzyłem tutaj wieża B pięć, B sześć, wieża bije D pięć, wieża B siedem, no jedyny sensowny ruch, bo, bo chcę wejść wieżą na siódemkę i z tymi dwoma wieżami wszystko sobie tam wybijam. Więc, no, a wymiana oczywiście nie ma racji bytu, bo zawsze mogę iść na pionkówkę wygraną. Wieża D pięć, wieża bije, tak. No i właśnie ta pozycja jest bardzo łatwo wygrana dla mnie, bo akurat tutaj mam korzyść z tych dwóch pionków. Mianowicie ten pionek stanie tutaj, obroni wieżę, wieża odcina króla, król nie może podejść do pionka z pola E pięć, no i ja w odpowiednim momencie po prostu przechodzę pionkiem do przodu Więc tutaj jest właściwie nie, nie trzeba myśleć na całe szczęście, żeby to wygrać. Król F dwa, król musi wejść do gry, wieża F osiem, król E dwa, król C sześć i teraz po ruchu król C sześć, E cztery, przeciwnik B pięć, no tu nie ma nic lepszego, ja po prostu król E trzy i teraz jeżeli przeciwnik nic nie robi, to ja mogę zagrać król D cztery i potem E sześć, chcę przeniknąć na pole, na pole E pięć, czyli powiedzmy tak, ja gram tak, jak wieża wskakuje, to mogę zagrać tak, bo już grozi E siedem, no i tutaj jest koniec, koniec partii po prostu. Także to jest dość proste. Przeciwnik zagrał wieża F jeden, ja E sześć, przeciwnik się cofnął, bo groziło E siedem. Ja wieża E pięć, teraz król D sześć nie pomaga, no bo tak, tak i dorabiam hetmana. Więc po wieża E pięć przeciwnik się cofnął, ja E siedem, wieża E osiem, no i tu jest taki problem, że ta wieża jest pasywna, nie może w żaden sposób uciekać, a jeżeli stoi, no to ja się poprawiam i w pewnym momencie w dowolnych okolicznościach przechodzę do końcówki pionowej, która jest wygrana. Ja zagrałem król D cztery, król na D sześć, no i tu oczywiście mogę pobić tak, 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 tak i na przykład wygrać tego pionka, no ale to są dwa pionki więcej, jeszcze się można pomylić, dlatego stwierdziłem, że nie, nie dam przeciwnikowi aktywności, najpierw zagram G cztery, wykończę go stęp, no bo y, każdorazowo bicie, no to ja po prostu wygrywam wszystkie pionki, tutaj bardzo łatwo przeciwnik ma za mało czasu, żeby, żeby coś zrobić, tak, tak, po prostu sobie, no nie wiem, tego typu rzeczy, no nie są specjalnie trudne, bo ten pionek odciąga króla i wtedy ja wygrywam pionki po kolei. Także ja G cztery, przeciwnik A sześć, pobronił tego pionka, ja G pięć, zabieram mu ostatecznie wszystkie posunięcia, przeciwnik tak, no na B cztery chciałem zagrać wieża A pięć, co wydawało mi się dość estetyczne, bo teraz nieważne co przeciwnik zrobi, wymuszam pionkówkę, bo grożę, czyli tak, tak, wieża odchodzi, tak i, i bije, i łatwo wygrywam. Także G pięć, przeciwnik się cofnął, król D siedem, ja zdobywam przestrzeń, król D pięć, przeciwnik C trzy, ja wieża E sześć, pomalutku, nie spieszę się, tak. No i teraz oczywiście mogę pobić, ale skoro jest możliwość wymuszenia pionkówki, no to czemu nie, nabicie oczywiście, tak, tak, no i tutaj już wszystko sobie powoli wygrywam, potem już jest prosto, a jeżeli król odchodzi, to wchodzę królem na E sześć, no i właściwie tu już reszty nie trzeba tłumaczyć, białe w ładny, w łatwy sposób tę partię wygrywają. Także po trzech rundach na moim koncie dwa i pół punktu. Myślę, że to jest bardzo dobry wynik, jestem zadowolony. Dzisiejsza partia była dość pewna, dobre przygotowanie, wykorzystanie niedokładności przeciwnika, no i punkcik w tabeli jest, także ciężko było marzyć o czymś innym. Mam nadzieję, że moja drużyna również wygrała, no ale to muszę właściwie sprawdzić chwilkę po tym nagraniu. Wielkie dzięki za to, że obejrzeliście. Zachęcam do podnoszenia łapek w górę, zachęcam do komentarzy, zachęcam do subskrybowania kanału i jeszcze jedna ważna rzecz, nie zapominajcie o moim nowym projekcie, czyli podcast szachowy kropka p l. Możecie tam znaleźć trzy odcinki o szachach. Opowiadam w ostatnim odcinku z gościem, bardzo zresztą sympatycznym, różne ciekawe rzeczy. Zachęcam do posłuchania. Trzymajcie się. Cześć!